Witam wszystkich bardzo serdecznie w ten piękny sobotni poranek. Gramy na kortach pod Krakowem. Piękny ośrodek. Mamy tutaj na zewnątrz 5 kortów i o dziwo nie jest to mączka. Jest to dywan, ale bardzo podobny do mączki. Ma też dużo piasku, więc można się na nim ślizgać. Trochę inaczej piłka się zachowuje niż na mączce. Jest przy serwisie szybsza, przy tam odbijaniu trochę wolniejsza, ale już nasi zawodnicy przyzwyczajają się do tego powoli. Na pewno będzie to spore zaskoczenie dla niektórych, no ale dobry tenisista zagra na każdej nawierzchni. Tutaj przepraszamy za chwilę opóźnienia, rozpoczynamy meczem pomiędzy panem Migdałem a panem Zgudziakiem. Jest tiebreak w pierwszym secie. Panowie nie grają za dużych prędkości, raczej przebijają lekką piłkę. Dlatego ten mecz, myślę, będzie trwał jeszcze trochę. O, niestety podwójny błąd serwisowy. I mamy po 6 w tiebreaku pierwszego seta. Jest bardzo, bardzo zacięty mecz. Piękna wymiana tutaj przy siatce, pod słońce udało panu się zasmeczować. Bardzo ważny punkt. O, out. Śladów nie ma, więc trzeba zaufać przeciwnikowi.
Oj. I mamy po 7. Bardzo, bardzo zacięte spotkanie. I znowu out. No bardzo fajna wymiana. Było tutaj wszystko. I wolej, i skrót, i uderzenia. Bardzo mało zabrakło. I kolejna piłka setowa dla pana Migdała. Jest out. No i mamy po 8. Chyba panowie dzisiaj nie skończą. Dobry serwis wyrzucający. O, pięknie zamarkowany skrót, ale mało brakło. No i pierwsza piłka setowa dla pana Zgudziaka. Tak? <laughs> Odwrotnie. Czyli dla pana Migdała mamy piłkę setową. No, i po 9, zmiana stron. Możesz włączyć.
No, bardzo ciasny cross. Ganiają się panowie po korcie. A, cóż za wymiana wolejowa. Taka mała gierka. I piłka setowa dla pana Zgudziaka, już trzecia w tym meczu. Nie wiem, co było. Chyba weszło. Tak, jest set, pan Zgudziak. 4-3, 11-9 w tiebreaku pierwszego seta. Tak, pięknie piłka weszła w linię.
I witam Państwa serdecznie, dzień dobry. Kłaniam się nisko, witam ze słonecznego Giebułtowa, Akademii Tenisowej Country Tennis Club. No, wiadomo, początki dnia bywają ciężkie. Poranek, pobudka oraz szybki wyjazd do tych pięknych kortów. Przed nami mecz na korcie centralnym pomiędzy Jakubem Migdałem i Mateuszem Zgudziakiem, którego już znamy z poprzednich turniejów. Wygrał pierwszego seta po tiebreaku, na pewno ciężkie było to wyzwanie. Piękny raz backhand po krosie i wygra pierwszego gema drugiego seta Mateusz. Zobaczmy powtórkę. Ładny backhand po krosie i utrzymuje Mateusz, który jest na pewno łatwiejszej drodze do zwycięstwa. A została nas taka miła niespodzianka. Nie wiecie, te korty. Pierwszy raz spotkałem się z taką nawierzchnią. Jest to syntetyczna nawierzchnia dywanowa, jakby to powiedzieć, nie jest to mączka. Państwo widzą na ekranie podobne kolory, ale nie dajcie się zmylić, bo jest to co innego. No teraz dziwnie piłka w ogóle skozłowała. Teraz strasznie nisko, może jeżeli damy silny slice przy serwisie, to ta piłka nisko się odbija. Podobnie jak na trawie.
I piłka w korcie, ładne minięcie Mateusza. Zobaczymy w powtórce jeszcze raz. Tak, no idealnie w tempo Mateusz zagrał gracz. Ładnie. Utrzymał piłkę w korcie. Kuba, no właśnie to będzie taka jego chyba najważniejsza rola, żeby tą piłkę w korcie utrzymywać, nie psuć, bo wiem, że Mateusz jakimś świetnym winnerem nie dysponuje, a po prostu przebija i robi to bardzo dobrze. W międzyczasie Wiktor Nogawka przegrał pierwszego seta z Aniołem 4-1, niespodzianka, ale walczy dalej Wiktor, nie podaje się. Oczywiście jego ojciec gra też na korcie równoległym, więc Nogawki w grze. No i podwójny błąd. Błąd Kuba, mamy godzinę przed 10, a dosyć mocno już praży na kortach. 30 stopni dzisiaj zapowiadane. Czuć te promienie słońca. Ładne wejście w tempo od Mateusza. Teraz próba minięcia, tak, udaje się, no. Rywal za nisko na nogach i mamy, proszę Państwa, złotą piłkę. Bardzo ważny punkt, no jeżeli teraz Kuba nie otrzyma podania, to będzie w głębokich tarapatach.
Broni się Mateusz, piłka w korcie. Drive volley i tak. Piłka bardzo blisko skozłowała siatki. Mamy przełamanie, proszę Państwa. 2-0. Zgudziak. Zobaczmy jeszcze na powtórce tą długą akcję. Próba skrótu nieudana, ale zrobiła robotę. 0-15. No. Wiadomo, że w tej formule łatwo bardzo jest zrobić comeback. Mecze są dosyć krótkie. Każda piłka jest ważna. No i po raz kolejny niewymuszony błąd. A ciekawa informacja, że pani obsługująca korty nie ma ochroniarzy żadnych tutaj na kortach, a ma ze sobą dwa psy rasy Golden Retriever, Daisy i Diamond. Bardzo ładne pieski, które chronią tutaj korty, żeby każdy przestrzegał regulaminu, nie krzątał się zbytnio po obiekcie, nie niszczył nic i był grzeczny oraz uiścił opłatę po graniu, oczywiście. Więc ciekawa opcja, psy zamiast prawdziwych ochroniarzy. No na pewno sprawdza się to w armii czy w terenach na Syberii, gdzie ludzie mają też jaki jako ochroniarzy, także ciekawa opcja, jak najbardziej poprawna. Pozdrawiamy dwa piękne pieski Daisy, Damona.
Ależ długa akcja i tak udaje się Mateuszowi ją sfiniszować. Uchwycimy to dla Państwa na powtórce. Zobaczmy akcję na razie chyba meczu. Mateusz Zgudziak pomimo swojej masy bardzo jest szybki, to jest tylko takie złudzenie.
Ej, Grzesiek, jak tego Murmura zobaczysz, to daj mu znać, dobra? Jak tam bardzo? Wygrałeś? Brawo, Wiktor. No. Tam idzie pan do tego stolika, gdzie są psy.
No i proszę Państwa, coraz więcej osób się pojawia na kortach, ruszają mecze grup porannych. Najpierw o 9 ruszyli, a teraz godzina 10 dobiega i korty są wolne, więc dużo jeszcze grania przed nami. Zobaczmy ostatnią akcję. Nie udało się minąć Mateusza. Mamy 3-1, ten mecz raczej zmierza ku szybkiemu końcowi. Jednak doświadczenie u gracza w niebieskiej koszulce przeważa. No teraz było widać takie nieprzygotowanie nadgarstka przy tym uderzeniu. Wiadomo, jest poranek i ten nadgarstek nie jest tak dobrze dogrzany. No i nie siedzi zbytnio serwis też Mateuszowi dzisiaj. Wiadomo, pierwszy raz mecz na takich kortach, więc nie jest z pewnością łatwe zadanie. Bardzo ładny atak. Strasznie na nogach nisko schodzi podczas tego backhandu Mateusz i to przynosi efekty, nie gra na prostych nogach, jak niektórzy tenisiści. Tylko bardzo nisko, nisko schodzi jak taka jaszczurka i atakuje. Oj, teraz za dużo siły tych bicepsów włożył i mamy piłki na przełamanie, czyli ten mecz jeszcze nam troszeczkę potrwa, na spokojnie.
I proszę Państwa, game set match. Mateusz Zgudziak, który zaskakuje wszystkich i wygrywa w dwóch setach swoje premierowe spotkanie na kortach Giebułtów Tennis Country Club. Gratulacje do Mateusza. 4-3, 4-1, a Was zapraszamy teraz na krótką reklamę i zaraz się widzimy na kolejnym interesującym spotkaniu. Zostańcie z nami. Bardzo proszę.